Do sprzedania znakomity dwukondygnacyjny dom wolnostojący z działką 14 arów w miejscowości Przestańsko obok Krakowa. Na parterze znajdziesz zamykany wiatrołap, przedpokój, salon z kuchnią i wyjściem na południową część działki, łazienkę, garderobę, sypialnię z wyjściem na zewnątrz. Zapraszam do obejrzenia, a potem przejdziemy na piętro. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na ekspozycję południową, co sprawia, że salon jest nasłoneczniony. Tutaj na wprost znajduje się garderoba, a po prawej pokój z wyjściem na działkę. Na piętrze znajdziesz sypialnię z pięknym widokiem na zieleń, duży pokój, toaletę, schowek. Łączna powierzchnia domu to około 100 m2.
Teraz wyjdźmy na zewnątrz. Pokażę Ci teren wokół domu i opowiem o nim. Jeżeli szukasz miejsca, w którym możesz odpocząć w pobliżu natury, to dom dla Ciebie. Budynek jest podwójnie ocieplony, dach pokryty blachodachówką. Na działce rośnie mnóstwo zieleni, drzew, iglaków, dzięki czemu sprawia wrażenie bycia w lesie. Obok duży murowany budynek gospodarczy z antresolą. Lokalizacja bardzo dobra ze względu na drogę S7, do której odległość wynosi 5 km. Czas dojazdu do Krakowa wynosi około 25 minut. Serdecznie zapraszam Cię do kontaktu pod numerem telefonu podanym w opisie filmu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej lub obejrzeć dom na żywo, na pewno znajdziemy dogodny termin. Tymczasem zapraszam Cię do obejrzenia reszty filmu.